Stworzył najgroźniejszą ekipę w historii amerykańskiej mafii. Mówi się, że nawet Murder Inc. przy nich byli grzecznymi chłopcami. Na co dzień był kochającym mężem i ojcem, ale to było tylko złudzenie. Łatwo wpadał w gniew, a problemy rozwiązywał siłowo. Nie cofał się przed niczym. By uniknąć oskarżenia o morderstwo, opracował wspólnie z ekipą metodę pozbywania się ciał zamordowanych ludzi. Nazwano ją Gemini Method. W dzisiejszym odcinku Krwawa Bestia, jeden z najgroźniejszych ludzi mafii. Człowiek, którego bali się członkowie jego mafijnej rodziny. Roy DeMeo. Zapraszam. Nazywam się Klaudiusz Mutka, a to jest podcast Nasza Sprawa - Dzieje Mafii, w którym odsłaniam postacie, które stały za sukcesem amerykańskiej mafii w minionym stuleciu. Przybliżam również zdarzenia, które miały wpływ na amerykańską Cosa Nostrę i przestępczość zorganizowaną. Jeżeli podobają Ci się materiały, które robię, zachęcam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i komentarza. Zapraszam do zaobserwowania moich profili w mediach społecznościowych. Przypominam również o akcji prowadzonej przez buycoffee.to i platformy BookBeat. Wystarczy, że zdecydujecie się na postawienie mi kawy w dowolnej kwocie, a dostaniecie dostęp do platformy BookBeat na 45 dni za darmo. Linki zostawiam w opisie filmu. Dzisiejszą opowieść zaczniemy we Flatlands. To południowa część Brooklynu. Właśnie tam Roy DeMeo przyszedł na świat. Stało się to 7 września 1940 roku. Jego rodzicami byli Eleonora i Antony. Oboje urodzili się już w Stanach Zjednoczonych. Co prawda Wikipedia twierdzi, że państwo DeMeo przyjechali z Neapolu. Natomiast ja postanowiłem pogrzebać i według indeksu zgonów w ubezpieczeniach społecznych Stanów Zjednoczonych Eleonora urodziła się w 1910 roku w Nowym Jorku, a Antony 4 lata wcześniej również w tym samym mieście. Mało tego, jak udało mi się ustalić, ojciec Anthony'ego nie pochodził z Neapolu, a z Manaroli, miasteczka leżącego we włoskiej prowincji La Spezia. Zarówno Eleonora, jak i Antony wychowali się w rodzinie robotniczej. Ojciec Anthony'ego pracował przy budowie okrętów marynarki wojennej, a tato Eleonory przy budowie nowojorskich dróg. Antony i Eleonora pobrali się w 1929 roku i jak już ustaliliśmy, 11 lat później na świecie pojawił się Roy, czwarty z pięciorka potomstwa państwa DeMeo. Jego matka Eleonora zajmowała się domem. A propos domu, według tego co udało mi się ustalić, miejsce, w którym wychował się przyszły socjopata i seryjny zabójca, nadal istnieje. Co ciekawe, w bliskim sąsiedztwie państwa DeMeo zamieszkiwał Salvatore Profaci wraz ze swoją rodziną. Salvatore był bratem Joe Profaciego i prominentnym członkiem mafii w tamtym czasie. Bardzo możliwe, że bliskie sąsiedztwo z bogatymi gangsterami również miało wpływ na drogę, jaką w późniejszym czasie obierze Roy DeMeo. Ojciec był kierowcą w firmie zajmującej się praniem odzieży roboczej. Rodzina DeMeo nie opływała w luksusy, natomiast rodzice robili wszystko, by ich dzieci wyszły na ludzi. Dbali o wykształcenie potomstwa, dzięki czemu Roy ukończył James Madison High School. W tym czasie Roy DeMeo miał już poważne problemy z agresją. Jak przeczytałem w jednym ze źródeł, wielokrotnie z domu państwa DeMeo dobiegały odgłosy awantury. Roy nie potrafił dogadać się z ojcem i często się z nim kłócił. Istnieje relacja świadków mówiąca o bijatyce na środku ulicy pomiędzy ojcem i synem. Cały ten problem z opanowaniem agresji ma oczywiście źródło. Najprawdopodobniej była nim śmierć jego starszego brata. Antony Frank DeMeo służył w amerykańskiej armii. W młodości, w czasach szkolnych często stawał w obronie młodszego brata, który był dość pulchnym dzieckiem. Przynajmniej na tyle, by silniejsi widzieli w nim ofiarę.
Jednak wszystko się zmieniało, kiedy obok Roya był Antony. Starszy brat Roya walczył w wojnie koreańskiej. Zginął w 1951 roku. Pośmiertnie został odznaczony Srebrną Gwiazdą. To zdarzenie według wielu opinii miało całkowicie zmienić Roya. Z nękanego stał się nękającym. Wspomniany wyżej brak kontroli miał pomóc mu w zbudowaniu ulicznej reputacji. Pomimo całej tej agresji, nauczyciele w liceum postrzegali go jako spokojnego nastolatka. W wieku 15 lat podejmuje się pracy w lokalnej masarni, gdzie ma możliwość szkolenia się do roli rzeźnika. Te umiejętności w przyszłości przydadzą mu się w innym fachu. Właściciel sklepu, w którym pracował, miał stwierdzić, że ten był jednym z najciężej pracujących ludzi, jakich kiedykolwiek u siebie widział. W tym samym czasie dorabia na boku. Jako uczeń liceum James Madison High School zaczyna pożyczać ludziom pieniądze. To był dobry sposób na zarobek, a brak samokontroli DeMeo sprawia, że ściąganie pieniędzy od spóźnialskich nie stanowi dla niego problemu. Dość szybko zaczyna zarabiać dobre pieniądze. Na tyle dobre, że stać go na kupno Cadillaca, którym lubi się chwalić swoim kolegom. Sukcesy w branży kredytów, że tak to ujmę, zwracają uwagę członków rodziny Lucchese, która w tamtym czasie miała swoją frakcję we Flatlands. DeMeo został ich współpracownikiem i kontynuował swoją działalność w pożyczkach. W wieku 18 lat Roy DeMeo zarabia wystarczająco dużo, by móc opuścić rodzinny dom. Wynajmuje mieszkanie. W lokalnym sklepie awansuje na stanowisko asystenta menadżera. Nie jest to jednak coś, z czym wiąże przyszłość. Wie, że nielegalne pożyczki przyniosą mu znacznie lepsze dochody. W wieku 19 lat DeMeo bierze ślub. Jego wybranką zostaje Gladys Rosamond Brittain, rok starsza dziewczyna pochodząca z Queens. Małżeństwo doczeka się trojga potomstwa, dwóch córek i syna, Alberta. Po śmierci Roya Albert udzieli wielu wypowiedzi o swoim ojcu, a nawet napisze książkę. W 2002 roku powie: dorastałem w bardzo normalnym domu. Teraz czytam o moim tacie i naprawdę mnie to smuci. To było oczyszczające. Zabrałem się za tę książkę ze szlachetnymi intencjami, ale teraz zdaję sobie sprawę, że nie mogę naprawić wizerunku mojego ojca. Rzeczywiście zabijał, wiem te rzeczy. Nie mogę się oszukiwać. Ale mogę pokazać, że miał też drugą stronę. Ojca, który opiekował się rodziną. Jak w wielu mafijnych przypadkach, Roy również był człowiekiem o dwóch twarzach. Bezlitosny zabójca, który ma problemy z utrzymaniem temperamentu na wodzy, a w wolnych chwilach kochający i opiekuńczy ojciec trójki dzieci. Mając 22 lata, Roy odchodzi ze sklepu, w którym zaczynał pracę już 7 lat wcześniej. Nie musi już tam pracować. Będzie to jego ostatnie legalne zajęcie. Od tamtej pory cała jego uwaga poświęcona będzie na działalności przestępczej. Chociaż póki co, wciąż w wieku 22 lat, głównie pożyczał pieniądze zdesperowanym ludziom. W 1966 roku coraz mocniej świecąca gwiazda DeMeo przyciąga uwagę Anthony'ego Nino Gaggi. Nino w tamtym czasie był żołnierzem w rodzinie Gambino, a o 26-letnim w tamtym czasie lichwiarzu usłyszał poprzez swoje kontakty w rodzinie Lucchese. Postanowił się z nim spotkać. Jak powszechnie się uważa, Nino zaproponował Royowi przejście pod swoje i rodziny Gambino skrzydła. Gaggi widział spory potencjał w młodym chłopaku. Był pod wrażeniem jego umiejętności biznesowych i inteligencji, ale widział w nim również inną stronę. Dostrzegał w DeMeo brutalność i bezwzględność, którą zamierzał wykorzystać. Roy bez wahania zgodził się pracować dla Nino.
Współpraca układała się doskonale. Dzięki brutalnej sile swojego nowego podopiecznego Gaggi zmaksymalizował dochody z lichwy. W zamian wprowadził Roya w biznes pornograficzny. Na przełomie lat 60. i 70. ta branża nadal była w Stanach Zjednoczonych nielegalna. Jak możemy zauważyć, DeMeo zaczął poszerzać obszar swojej działalności. Na tyle, że w przyszłości dojdzie do nieporozumienia pomiędzy Nino i Royem. Biznes pornograficzny rozwijał się dobrze i DeMeo postanowił udostępnić bogatszy katalog filmów. Zaczął rozprowadzać materiały, które ociekały w swoich scenach brutalnością. Nie brakowało również filmów, w których brały udział dzieci. Obrzydliwe. W każdym razie, kiedy Nino dowiedział się o tym, kazał Royowi zaprzestać rozprowadzania tego typu materiałów. Chyba nie był dość przekonujący, ponieważ ten się nie przejął i dalej robił to, co przynosiło mu wymierne zyski. Mniej więcej w tym samym czasie, gdy przechodził pod skrzydła rodziny Gambino, Roy DeMeo poznaje młodego chłopaka, handlarza zieloną trawą. To 16-letni Chris Rosenberg, któremu DeMeo postanowi pomóc rozwinąć biznes. Pożyczy chłopakowi pieniądze. Młody Rosenberg, podobnie jak jego nowy wspólnik, miał mieć problemy z agresją. Podobno nienawidził siebie za to, że jest Żydem. Te wybuchy agresji sprawiły, że DeMeo dostrzegł w 16-letnim chłopaku potencjał. Ostatecznie spotkanie tej dwójki będzie kamieniem węgielnym pod stworzenie DeMeo Crew. Pod koniec lat 60. DeMeo kupił Phil Lounge. Był to bar, w którym będąc trochę młodszym często przesiadywał i gdzie poznawał różnej maści kryminalistów. Niemal od razu Phil Lounge zmienił się w The Gemini Lounge. W nowym przybytku Roya serwowano drinki, był mały parkiet, po którym poruszały się roztańczone pary w rytm muzyki granej przez lokalnych muzyków. Tak było wieczorami i nocami. W ciągu dnia DeMeo przekształcał The Gemini Lounge w coś w rodzaju biura. Tam przyjmował ludzi, którzy przychodzili oddać mu pożyczone pieniądze. W barze rozprowadzany był również biały proszek. Oficjalnie w czasach Carlo Gambino i później Paula Castellano ten proceder był zabroniony pod groźbą kulki, ale czego szef nie widzi, tego mu nie żal, prawda? DeMeo poznaje również niejakiego Frediego Denomi, prawdziwego arcyzłodzieja. Denomi specjalizuje się w kradzieży aut i rozkładania ich na części, które później sprzedawał. Wspólnie z DeMeo rozwijają tę gałąź biznesową. Jak przeczytałem, grupa DeMeo zajmująca się kradzieżą aut miała w swoich kryjówkach wiele elementów ze skradzionych pojazdów, których nie byli w stanie sprzedać. Szkielety czy silniki samochodów mają wybijane numery identyfikacyjne, przez co ich sprzedaż jest w zasadzie niemożliwa. Początek lat 70. to dla Roya w dalszym ciągu rozwój nielegalnej działalności. Jednak DeMeo patrzył szerzej. Postanowił zająć się związkami zawodowymi. W 1972 roku dołączył do Credit Union, co translator pięknie tłumaczy na spółdzielczą kasę pożyczkową. W tym samym roku został członkiem zarządu. Wykorzystywał swoje stanowisko do prania pieniędzy zarobionych w ramach nielegalnych przedsięwzięć. Wprowadził także kolegów z zarządu do lukratywnego biznesu polegającego na praniu pieniędzy znanych mu handlarzy narkotyków. DeMeo zbudował także swoją działalność związaną z pożyczkami, korzystając ze środków skradzionych z rezerw kas pożyczkowych. Być może część z Was siedzi teraz i zastanawia się, jak Roy DeMeo zdołał wejść w tak krótkim czasie do zarządu. Spieszę z odpowiedzią. Wyobraźcie sobie sporych rozmiarów mężczyznę celującego pistoletem w waszą głowę. Chyba każdy poczułby się przekonany, prawda?
Katalog klientów Roya był coraz większy. W końcu każdemu może czasami zabraknąć płynności finansowej. Do grona klientów DeMeo, choć nadal głównie klientów z branży samochodowej, dołączyły wkrótce inne firmy, takie jak gabinety dentystyczne, klinika aborcyjna, restauracje i pchle targi. Roy dbał jednak o to, by na zewnątrz wyglądał na normalnego mężczyznę, głowę rodziny, która zarabia w sposób legalny. Był wymieniany jako pracownik bruklińskiej firmy S&C Sportswear Corporation i często mówił swoim sąsiadom, że pracuje w budownictwie, handlu detalicznym żywnością i handlu używanymi samochodami. Na początku lat 70. DeMeo Crew znacznie się rozrasta. Ekipę stanowią, poza ich szefem, Joseph i Patrick Testa, Anthony Center, Richard i Frederick Dinome, Henry Borelli, Joseph Dracula Guglielmo, kuzyn Roya i w późniejszym czasie Vito Arena i Carlo Profeta. Co ciekawe, w jednym z podcastów dotyczących DeMeo usłyszałem, że podopieczni Roya traktowali go jak ojca. Był dla nich wzorem i prawdziwym liderem, któremu bezgranicznie ufali. Jest rok 1973, kiedy Roy DeMeo przestanie być jedynie złodziejem aut, dystrybutorem filmów dla dorosłych czy pożyczkodawcą. W 1973 roku Roy stanie się mężczyzną w mafijnym tego słowa znaczeniu, a przy okazji wstąpi na ścieżkę, z której nie będzie powrotu. Niejaki Paul Rothenberg działał w branży filmów dla dorosłych i współpracował z Royem DeMeo. Pewnego dnia w 1973 na przybytek Rothenberga policja zrobiła nalot. Kiedy Nino Gaggi o tym usłyszał, podjął decyzję o usunięciu Paula. Obawiał się, że ten pójdzie na współpracę z organami ścigania i wsypie zarówno Nino, jak i Roya. Do tego nie można było dopuścić. Zleceniobiorcą został Roy DeMeo. Roy zwabił Rothenberga do restauracji na Long Island. Jednak panowie w tej restauracji nigdy się nie pojawili. DeMeo czekał na Paula na parkingu, a kiedy ten się zjawił, kazał mu wysiąść z auta i razem poszli do pobliskiej alejki. Tam DeMeo wyjął pistolet z tłumikiem i dwukrotnie strzelił w głowę Rothenberga. Był 29 lipca 1973 roku. Roy DeMeo miał 32 lata, kiedy po raz pierwszy odebrał życie drugiemu człowiekowi. Co ciekawe, policja wpadła na trop DeMeo, jednak bez twardych dowodów sprawa szybko została zamknięta. Royowi urosły piórka. Wkrótce wpadnie w prawdziwy szał zabijania i wraz z ekipą dokonają blisko 200 zabójstw. Ekipa stanie się na tyle niebezpieczna, że zacznie stanowić zagrożenie dla rodzin mafijnych, ale o tym nieco później. Oczywiście nie będziemy omawiać wszystkich tych sytuacji, bo zapewne zabrakłoby nam dnia. Skupię się natomiast na tych wartych uwagi i tych, które z jakiegoś powodu mogłyby wydawać się przełomowym w życiu DeMeo i jego ludzi. Jednym z takich momentów była eliminacja Andrei Katza, która to uznawana jest za pierwsze na koncie ekipy DeMeo. Katz był młodym właścicielem warsztatu samochodowego, a przy okazji wspólnikiem Roya. Wspólnie handlowali kradzionymi autami. Jednak pod koniec 1974 roku między oboma doszło do nieporozumienia, które w konsekwencji przerodziło się w konflikt. W wyniku konfliktu ucierpiał Chris Rosenberg, prawa ręka DeMeo. Katz i jego ludzie zastawili na Rosenberga pułapkę. Udało mu się przetrwać, ale został trafiony w szczękę. W styczniu 1975 roku Katz pojawił się w biurze prokuratora okręgowego na Brooklynie i dobrowolnie przekazał informację o udziale Chrisa Rosenberga w sprzedaży kradzionych aut. DeMeo dowiedział się o spotkaniu natychmiast po jego zakończeniu od detektywa zajmującego się przestępstwami samochodowymi, który był na jego liście płac.
Zlecił jednemu ze swoich ludzi, Henry'emu Borelliemu, skontaktowanie się ze znajomą, niejaką Babette Judith Questel, w sprawie użycia jej jako przynęty. W maju Katz stanął przed ławą przysięgłych na Brooklynie i ujawnił, co wiedział o nielegalnej działalności załogi DeMeo. 13 czerwca 1975 roku Questel skutecznie zwabiła Katza do jej apartamentowca na, jak myślał Katz, randkę. Po przybyciu na miejsce został natychmiast porwany przez ludzi DeMeo. Następnie zabrano go do działu mięsnego supermarketu w Rockaway Beach w stanie Queens, gdzie został wielokrotnie dźgnięty nożem rzeźniczym w serce, a następnie w plecy. Po ścięciu głowa Katza została następnie zmiażdżona podczas przepuszczania jej przez maszynę, zwykle używaną do zgniatania pudeł kartonowych. Części ciała owinięte w plastikowe torby następnie wyrzucono do śmietnika supermarketu. Kilka dni później jeden ze spacerowiczów, inna wersja podaje bezdomnego, zauważył wystającą nogę ze śmietnika i zawiadomił o znalezionych zwłokach policję. Policja poinformowała prasę, że doszło do makabrycznego, brutalnego morderstwa. 2 dni później na podstawie dokumentacji dentystycznej zidentyfikowano ciało Andrei Katza. To kolejne wydarzenie, które pokazuje nam, jak bezlitosnym był DeMeo i jego ludzie. Nie cofali się przed niczym, a przecież to dopiero miał być początek. W późniejszym czasie Roy będzie powtarzał słowa, w które głęboko wierzył. Nie ma ciała, nie ma sprawy. Członkowie bandy wraz z jej liderem opracują metody właściwego pozbycia się ciał, tak by nie można było ich odnaleźć. Pod powyższym hasłem powstała metoda, która w niemal perfekcyjny sposób pozwalała pozbywać się ciał wyeliminowanych rywali. Nazwana zostanie na cześć bazy operacyjnej DeMeo, Gemini Method. Metoda ta polegała na zwabieniu delikwenta na zaplecze The Gemini Lounge. Tam następowała szybka akcja. Członek załogi, a w zasadzie jej lider DeMeo, przynajmniej tak twierdził Freddie DeNomi, w późniejszym czasie świadek rządowy, zbliżał się z pistoletem z tłumikiem w jednej ręce i ręcznikiem w drugiej, strzelając ofierze w głowę, a następnie zawijając ręcznik wokół rany głowy ofiary niczym turban, aby zatamować przepływ krwi. Zaraz potem inny członek załogi dźgał ofiarę w serce, aby zapobiec wypompowaniu większej ilości krwi z rany postrzałowej. Do tego czasu ofiara była już martwa, po czym rozbierano ciało i wciągano do łazienki, gdzie pozostała krew odpływała lub zastygała w ciele. Jak można się domyślić, miało to pomóc w następnym kroku, jakim było ćwiartowanie ciała ofiary. Części ciała były następnie wkładane do worków, umieszczane w kartonowych pudełkach i wysyłane na wysypisko Fountain Avenue na Brooklynie. Codziennie na wysypisko zrzucano tak wiele ton śmieci, że odnalezienie ciał byłoby prawie niemożliwe. W pierwszych etapach śledztwa federalni zamierzali przekopanie wysypiska śmieci. Okazało się to jednak zbyt kosztowne i pracochłonne, a szanse na odkrycie czegokolwiek były niewielkie, w związku z czym zaniechano tego pomysłu. Składowisko śmieci położone naprzeciwko kompleksu apartamentowego Starrett City przy Pennsylvania Avenue w mocno afroamerykańskiej części Brooklynu we wschodnim Nowym Jorku zostało zamknięte w 1985 roku, a wszystkie oznaki i zapachy świadczące o obecności składowiska zniknęły i zostały zastąpione parkiem. W 1976 roku Roy DeMeo brał udział w likwidacji wieloletniego rywala swojego capo, Nino Gaggiego. Vincent Vinny the Mook Governara, bo o nim mowa, popełnił błąd, wygłaszając niepochlebne uwagi w kierunku siostry Gaggiego. Nino był tego świadkiem i stanął w obronie czci i godności swojej siostry.
W efekcie skończył ze złamanym nosem, a z tego co udało mi się ustalić, Vincent, kiedy dowiedział się, kogo pobił, uciekł z Nowego Jorku na ponad dekadę. Wrócił w 76, a kiedy Gaggi dowiedział się o jego powrocie, zdecydował, że nadszedł czas zemsty. Gaggi i DeMeo dorwali go w Ernarę i postrzelili kilkukrotnie. Ten trafił do szpitala, gdzie ostatecznie udał się na tamten świat. W 77 roku DeMeo zostaje oficjalnie wprowadzony do organizacji mafijnej. Początkowo Paul Castellano nie był chętny, by uczynić Roya człowiekiem honoru. Wszystko jednak zmieniło się za sprawą sojuszu, do którego DeMeo doprowadził. Roy zapewnił sobie wejście do rodziny Gambino, tworząc relację biznesową z irlandzko-amerykańskim gangiem znanym jako Westies. Przywódca konkurencyjnego irlandzkiego gangu, Mickey Spillane, powodował opóźnienia w budowie centrum kongresowego Jacoba K. Javitsa ku frustracji szefa rodziny Gambino, który brał udział w projekcie. Po nierozwiązanym morderstwie Spillane'a w maju 1977 roku przywódca Westies James Cunanan przejął kontrolę nad irlandzkim biznesem mafijnym w zachodniej części Manhattanu. DeMeo, wyczuwając szansę na stworzenie ogromnego źródła dochodu dla rodziny Gambino, przekonał Nino Gaggiego do rozważania partnerstwa z Westies. Wkrótce potem Cunanan i jego zastępca Mickey Featherstone zostali wezwani na spotkanie z Castellano, podczas którego zgodzili się zostać de facto ramieniem rodziny Gambino i dzielić się 10% wszystkich zysków. W zamian Westies byliby wtajemniczeni w kilka lukratywnych umów związkowych i przyjmowaliby kontrakty na morderstwa w imieniu rodziny. W nagrodę za przeprowadzenie Westies do Castellano, a przede wszystkim za rozwiązanie problemów budowlanych, Roy DeMeo wszedł do rodziny i oficjalnie stał się jej żołnierzem. Wiązał się z tym szereg ograniczeń, których DeMeo ani myślał przestrzegać. Pierwszą zasadą był całkowity zakaz handlowania narkotykami. Problem był tego typu, że DeMeo i jego załoga, a także jego kapo, Gaggi, zarabiali na tym coraz więcej pieniędzy i nie chcieli rezygnować z tego dodatkowego dochodu. Drugim ograniczeniem dla DeMeo i jednocześnie dla jego ekipy była konieczność uzyskania zgody Dona przed likwidacją kogokolwiek. Tutaj podobnie jak z dealowaniem. DeMeo Crew dotarła do momentu, w którym nie mogli już zawrócić. Każdy, nawet najmniejszy konflikt mógł zostać rozwiązany przez nich siłowo, z zabiciem oponenta włącznie. Ekipa DeMeo na przestrzeni kilku lat ze złodziei aut i handlarzy narkotyków zmieniła się w skład wykwalifikowanych zabójców z bardzo krótkim zapalnikiem. Ich ofiarami byli biznesowi rywale, członkowie mafii, ale co gorsza, również zwykli ludzie, którzy w jakiś sposób narazili się ludziom DeMeo lub jemu samemu. Końcówka lat 70. to czas, w którym ludzie DeMeo wypracowali sobie reputację najgroźniejszej ekipy w mafijnym podziemiu. Bali się ich wszyscy. O charakterze DeMeo i wrażeniu, jakie wywierał na innych, niech poświadczą słowa Salvatore Sami de Bulla Gravano, który, jak pamiętamy, przez chwilę był zastępcą Johna Gottiego, gdy ten doszedł do władzy, no i przede wszystkim tym, który na Gottiego ostatecznie nadawał. W jednym z odcinków swojego podcastu Gravano opowiedział o pierwszym spotkaniu z Royem DeMeo. Panowie spotkali się, by omówić współpracę dotyczącą sprzedaży kradzionych aut. To była jedna ze specjalności Roya. Sami, chociaż nie znał się na biznesie samochodowym, był zainteresowany udziałem w zyskach z eksportu samochodów do Kuwejtu. O sprzedawaniu samochodów do Kuwejtu jeszcze opowiem, ale to za chwilę.
Oprócz Gravano i DeMeo na spotkaniu było dwóch innych mężczyzn, którzy prowadzili rozmowę. Siedzieli w jednej z nowojorskich restauracji przy stoliku, na uboczu. W restauracji w tamtym czasie przebywała grupa seniorów. Rozmowa trwała, Gravano słuchał i obserwował DeMeo, który myślami był zupełnie gdzie indziej. Sami zapytał więc, czy rozmowa go nudzi i o czym tak myśli. Ten stwierdził, że myśli o tym, że mógłby zabić tych 60-70-latków siedzących w innej części restauracji, gdyby tylko miał pistolet. Tych seniorów miało być około 20. Jak twierdzi Gravano, zrozumiał wtedy, że DeMeo stał się seryjnym zabójcą, który zabija, by po prostu zabić. Teraz wyobraźcie sobie, jak strasznym człowiekiem musiał być DeMeo, jeżeli zdołał przerazić gościa, który posłał blisko 20 osób na tamten świat. Rok 1979 był dla DeMeo i jego ekipy czasem, jakby to powiedzieć, sprzątania. Najpierw w maju DeMeo musiał wyeliminować swojego zaufanego, swoją prawą rękę. Chris Rosenberg robił interesy z Kubańczykami. Podczas jednego ze spotkań ze swoim kontaktem zamordował wspólnika z Kuby i jego ludzi. Problem był tego typu, że ten człowiek, co wydaje się być oczywiste, miał powiązania z kubańskimi kartelami narkotykowymi. Bezzasadne zabicie Kubańczyka mogło wywołać wojnę pomiędzy jego towarzyszami a rodziną Gambino. Na to nikt nie mógł sobie pozwolić. DeMeo otrzymał rozkaz pozbycia się swojego zaufanego człowieka. Zanim jednak do tego doszło, DeMeo zrobił coś, czym zaszokował członków rodziny Gambino. Dominic Ragucci był studentem, którego DeMeo omyłkowo wziął za kubańskiego zabójcę. Zaczął go gonić swoim autem i kiedy zdołał go złapać, niczym się nie przejmując, zastrzelił młodego chłopaka. Po powrocie do domu i zebraniu rodziny, DeMeo wywiózł ich z Long Island i zostawił w hotelu na północy stanu Nowy Jork na 2 tygodnie. Według syna DeMeo, Alberta, ten zaczął płakać, gdy odkrył, że zamordował niewinnego nastolatka. Przez kilka dni potem nie jadł. Publiczna egzekucja Ragucciego nadwyrężyła także relacje DeMeo z jego żoną, Gladys, która wcześniej potrafiła ignorować przestępczą działalność męża. Również Nino Gaggi był wściekły na DeMeo. Ta sytuacja wystawiała mafię na zbyt duże zainteresowanie ze strony opinii publicznej. 11 maja 1979 roku Rosenberg zgłosił się do klubu Gemini na zwykłe piątkowe wieczorne spotkanie załogi. Krótko po przybyciu DeMeo szybko wystrzelił pojedynczą kulę w głowę niczego nie podejrzewającego Rosenberga. Zwykle lodowaty DeMeo zawahał się, gdy wciąż żyjący Rosenberg zdołał wstać z podłogi na jedno kolano, ale wtedy wkroczył Anthony Center i wykończył go 4 strzałami w głowę. Ciało Rosenberga nie zostało rozczłonkowane ani nie zniknęło. Jako część umowy z rodziną Gambino, Kubańczycy zażądali, aby gazety opublikowały jego morderstwo. Ludzie DeMeo umieścili ciało Rosenberga w jego samochodzie i zostawili je na poboczu Cross Bay Boulevard w pobliżu Narodowego Rezerwatu Przyrody Gateway w Broad Channel w Queens. Alberto DeMeo wspominał później, że morderstwo Rosenberga głęboko dotknęło jego ojca i że kiedy DeMeo wrócił do domu po zabójstwie, wszedł do swojego gabinetu i nie wychodził przez 2 dni.
Obiecałem wrócić do sprawy Kuwejtu i Bliskiego Wschodu. Pod koniec lat 70. zespół DeMeo rozkręcił działalność związaną z kradzieżami samochodów do stopnia, którego nikt wcześniej nie widział. Jednak po kradzieży wypadałoby je gdzieś sprzedać. Tu pojawił się pomysł wysyłania pojazdów na Bliski Wschód. DeMeo i jego ludzie stworzyli zespół zajmujący się tą działalnością. Grupa 5 ludzi, z której każdy z nich zarabiał około 30 tysięcy dolarów tygodniowo. Oprócz szmuglowania aut, ludzie DeMeo przerzucali do Kuwejtu czy po prostu na Bliski Wschód również papierosy i czasopisma. W pewnym momencie pojawił się jednak problem. Jak się okazało, grupa miała rywala. Człowiek ten poza prowadzeniem legalnego biznesu również wysyłał auta na Bliski Wschód. Co więcej, był podejrzewany o współpracę z organami ścigania w celu zatrzymania Roya DeMeo. Tym człowiekiem był niejaki Khaled Daoud. Współpracował z Ronaldem Falcaro. Kiedy DeMeo dowiedział się o prawdopodobnej współpracy Khaleda z FBI, decyzja mogła być tylko jedna. Postanowił zlikwidować konkurencję. Obu zwabił do swojego warsztatu Frederick DiNome pod pretekstem sprzedaży części swojego inwentarza. Panowie zostali zastrzeleni, a ich ciała poćwiartowano. James Eppolito był kapo w rodzinie Gambino. Według informacji, do których udało mi się dotrzeć, był mocno powiązany z Nino Gaggim. Jednak w pewnym momencie zdecydował się za plecami Nino pójść do dona rodziny i poinformować go o udziale Nino i DeMeo w handlu narkotykami. Na jego nieszczęście Paul Castellano nie dał wiary jego słowom i poinformował Nino o informacjach uzyskanych od Eppolito. Jednocześnie Castellano dał mu wolną rękę w rozwiązaniu sprawy z Eppolito, a rozwiązanie mogło być jedno. 1 października 1979 roku Nino Gaggi i Roy DeMeo zastrzelili Jamesa Eppolito i jego syna, Jamesa Eppolito Jr., gdy ci jechali w kierunku The Gemini Lounge. Po wszystkim Gaggi i DeMeo się rozdzielili. Pech chciał, że pojawił się świadek, który widział moment oddania strzałów i poinformował o tym policję. Kiedy ta namierzyła Gaggiego, wywiązała się strzelanina. Ranny Gaggi został zatrzymany. Świadkiem w późniejszym czasie zajął się najprawdopodobniej Roy DeMeo, dzięki czemu Nino Gaggi został skazany jedynie na 5 do 15 lat. Wysłano go do więzienia na wyspie Rikers. Kiedy DeMeo o tym usłyszał, miał wezwać wszystkich swoich ludzi do Gemini Lounge. Kazał im zabrać ze sobą wszystką broń, jaką mieli w posiadaniu. Krwiożerczy DeMeo był wobec Nino tak lojalny, że zamierzał zaatakować wyspę i odbić swojego mentora. Do niczego nie doszło, ponieważ Dominic Montilio, który był bratankiem Gaggiego, przemówił Royowi do rozsądku. Ostatecznie Nino Gaggi w Rikers posiedzi niecałe 2 lata. Wyjdzie w 1981 roku po apelacji. W osiągnięciu celu przekupi oczywiście ławę przysięgłych. W latach 80. zaczęły się poważniejsze problemy dla włosko-amerykańskiej mafii. FBI, a także inne służby poważnie wzięły się do walki z mafią. W największych opałach były głowy rodzin, ale i ci niżej postawieni mogli liczyć w wielu przypadkach na długie odsiadki. FBI zaczęło badać sprawę ludzi, którzy w dziwnych okolicznościach zaginęli. Powoli zaczęli łączyć kropki i znaleźli powiązanie z tymi zaginięciami z morderczym DeMeo i jego ekipą. Dodatkowo pluskwa podłożona w domu Angelo Ruggiero wyłapała, jak ten rozmawia z innym członkiem mafii. Najprawdopodobniej był to brat Johna Gottiego, Gene. W rozmowie pojawia się informacja mówiąca o zleceniu kontraktu na głowę DeMeo. Paul Castellano wiedział, że DeMeo i jego ludzie mogą przysporzyć mu kłopotu. Jeżeli wymiar sprawiedliwości znajdzie powiązanie między nimi, Big Paul jemu nie uda się z tego wykręcić. A skoro nie mógł zatrzymać morderczej machiny DeMeo, to zdecydował się wyeliminować jej najważniejszy element.
Był jednak pewien kłopot. Nie było chętnych na tę robotę. Według Gina Gottiego jego brat odrzucił ofertę. Zwyczajnie bał się DeMeo i jego ekipy. Podobnie jak sami The Bull Gravano, który również nie zdecydował się na przyjęcie kontraktu. Wreszcie Castellano zlecił robotę Frankiemu De Cicco. Jednak ten nie był w stanie zbliżyć się do Roya, który w tamtym czasie wpadł w mocną paranoję. Czuł, że jego czas dobiega końca i że Castellano kogoś na niego naśle. Dlatego nie rozstawał się ze swoim shotgunem. Jednak Roy DeMeo nie spodziewał się, skąd nadejdzie atak. A ten pojawił się z jego najbliższego otoczenia. 10 stycznia 1983 roku DeMeo wybrał się do mieszkania jednego z członków swojej ekipy, niejakiego Patiego Testy, i ślad po nim zaginął. Odnalazł się 10 dni później, w bagażniku, martwy. Został postrzelony kilkukrotnie w głowę, a także w dłoń, co uznano za próbę obrony. Do dzisiaj pozostaje zagadką, kto tak naprawdę brał udział w pozbyciu się DeMeo. Wiele wskazuje, że poza Testą miał być tam również Nino Gaggi, mentor DeMeo. Tutaj jeszcze ciekawostka. Według Anthony'ego Gaspipe Casso, Paul Castellano popełnił błąd, pozbywając się DeMeo. Jak twierdzi, tym ruchem Castellano przypieczętował swój los, ponieważ John Gotti nigdy nie odważyłby się zaatakować Paula, gdyby Roy żył. Usuwając DeMeo, Castellano miał pozbawić siebie samego swojej polisy ubezpieczeniowej. Myślę, że wielu z Was na to czekało, więc i tego wątku nie mogło zabraknąć. Podczas jednego z wywiadów, będąc już w więzieniu, Richard Iceman Kukliński miał powiedzieć, że to on zamordował Roya DeMeo. Problem w tym, że Kukliński przez wielu ekspertów jest nie do końca wiarygodną osobą. Jerry Capeci, zajmujący się życiem DeMeo, wątpi w udział Kuklińskiego w zamordowaniu włoskiego gangstera. Mało tego, poddaje w wątpliwość jakiekolwiek związki Kuklińskiego z ludźmi DeMeo. Kukliński miał zabić również takie postacie jak Carmine Galante, o którym wkrótce pojawi się odcinek, czy samego Paula Castellano. Ogólnie stek bzdur. Michael Francis nazwał Kuklińskiego patologicznym kłamcą. Spędziłem 25 lat w tym życiu, na ulicy. Ani razu nie słyszałem jego nazwiska. Ani razu. Jest więc Richard Kukliński ciekawostką zbudowaną na własnych kłamstwach. Zabicie Roya DeMeo nie uratowało Paula Castellano przed porażką. Uratowało jednak mieszkańców Nowego Jorku, którzy w końcu, chociaż na chwilę, mogli odetchnąć z ulgą. Śmierć DeMeo zakończyła również działalność jego ekipy. Większość z jej członków została skazana lub zamordowana. Dominic Montilio, kiedy dowiedział się o kontrakcie za jego głowę, zdecydował się przystąpić do programu ochrony świadków. Jak powiedział jeden z prokuratorów podczas procesu członków ekipy, była ona najbardziej morderczą i krwawą, o jakiej kiedykolwiek słyszał. Nie ulega wątpliwości, że DeMeo Crew podjęła walkę z Murder Inc. o miano najgroźniejszej grupy w historii mafii i tę walkę wygrała. Nawet Murder Inc. nie działało w tak brutalny, a jednocześnie wysublimowany sposób. Sam DeMeo miał być na trzecim miejscu na liście top 5. Tak, ludzie tworzą takie rankingi najgroźniejszych zabójców mafii. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeżeli dotarłeś aż tutaj, zostaw komentarz o treści Mafia. Cześć!